Witam ten dzień z wdzięcznością i otwartym sercem. Jestem pełna energii i gotowa na nowe wyzwania. Dziś wybieram radość, spokój i pozytywne nastawienie. Każdy dzień jest okazją do wzrostu i nowych możliwości. Jestem wdzięczna za wszystko, co mam i otwarta na to, co nadejdzie. Każdy oddech wypełnia mnie energią i spokojem. Jestem silna, odważna i gotowa na każdy krok mojej drogi. Czuję wdzięczność za nowe możliwości, które przyniesie mi dzisiejszy dzień. Uwalniam wszelkie wątpliwości i otwieram się na pozytywne zmiany. Moje myśli są jasne, a serce pełne miłości. Dziś jestem najlepszą wersją siebie. Wszystko, co robię, przynosi mi radość i spełnienie. Jestem gotowa w pełni korzystać z tego, co oferuje mi życie. Jestem twórcą swojego życia i wybieram radość. Moje cele są osiągalne, a ja jestem na właściwej drodze. Każdy dzień przynosi nowe możliwości i pozytywne doświadczenia. Zasługuję na sukces, szczęście i spełnienie. Dziś wprowadzam więcej spokoju i harmonii do mojego życia.
Moje ciało jest pełne energii, a umysł gotowy na wyzwania. Doceniam wszystkie małe radości, które przynosi mi dzień. Każdy krok przybliża mnie do spełnienia marzeń. Czuję wdzięczność za każdą chwilę pełną harmonii i spokoju. Dziś wybieram działania, które wnoszą pozytywną energię. Jestem wdzięczna za zdrowie, energię i możliwości. Każda myśl wzmacnia mój spokój i wewnętrzną harmonię. Otwieram się na sukces i przyciągam dobro. Każda chwila dzisiejszego dnia jest pełna inspiracji i możliwości. Wszystko, czego potrzebuję, jest już we mnie. Wchodzę w ten dzień z pewnością siebie i spokojem. Otwieram się na radość, wdzięczność i miłość. Wierzę, że wszystko, co dziś robię, prowadzi mnie ku spełnieniu. Cieszę się każdym krokiem mojej podróży. Dziś dbam o siebie i swoje potrzeby z troską. Każdy dzień jest piękną okazją, by stworzyć życie pełne spełnienia. Każdy moment jest darem, a ja cieszę się każdą chwilą. Dzisiejszy dzień przynosi mi obfitość i radość. Jestem wdzięczna za energię, która pozwala mi tworzyć swoje życie.
Moje życie jest pełne nieskończonych możliwości. Czuję się lekko, spokojnie. Jestem gotowa na sukces. Otwieram się na wszystko, co dobrego przynosi mi życie. Każdy dzień przybliża mnie do realizacji moich marzeń. Jestem pełna wdzięczności za nowe inspiracje i pomysły. Zasługuję na życie pełne radości, miłości i sukcesu. Każdy dzień daje mi siłę, radość i energię do działania. Z każdym krokiem staję się coraz bardziej pewna siebie. Dzisiejszy dzień jest pełen pozytywnej energii i inspiracji. Jestem wdzięczna za każdą chwilę pełną spokoju i równowagi. Każda sekunda tego dnia jest darem, który przyjmuję z wdzięcznością.
Zasubskrybuj po więcej inspiracji. Życzę Ci miłego dnia.